Jestem pobity i bezrobotny. I trochę lubię ten stan. Miałem długą przerwę od blogowania na Twitterze. Długą przerwę, parodniową. Nie wiem, mi się wydawało, że to trwało bardzo długo. Uff. Więc tak, na Twitterze przerwa. Jakieś tam blogowanie moje było. Bezrobocie. 8 lat pracowałem. Jeździłem na nocki. Na sam koniec coś takiego. Ostatni dzień pracy. Ostatnie 2 dni przyszedłem z podbitym okiem. Wszyscy się patrzyli, co to się dzieje. A, znowu nagrywałem bez gadania, a pierdolenie takie. Tutaj mi podkoszulek. Planuję siedzieć na bezrobociu, nie wiem, jak długo mi się to uda. Kiedy moja żona mnie zostawi. Kobiety nienawidzą bezrobotnych facetów. I niezależnych też nie lubią. Ciężko mi się było zwolnić od mojego szefa po tylu latach. Zwłaszcza, że jeszcze nie miałem z nim wcale takiego kontaktu dobrego. Ale udało się w jakiś sposób zaaranżować spotkanie i zwolniłem się w sensie tak jakby się nie zwolniłem, ale się zwolniłem, dobra, nieważne. Co robię dalej? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jeżeli moim celem byłoby teraz przetrwanie, to musiałbym myśleć o tym, żeby iść do innej pracy niedługo. Ale jeżeli moim celem jest teraz relaks, to muszę jak najdłużej unikać zatrudnienia jakiegokolwiek. Więc tak, to dopiero są <laughs> tak naprawdę pierwszy dzień. Pierwszy dzień unemployment. Jest ciekawie. Jakby zaczyna mi się włączać w głowie, okej, nie masz pracy, nie musisz nigdzie iść. Twoje ciało jest nauczone. Stres jest dobry. Potrzebujesz pracy, potrzebujesz zatrudnienia. Muszę się przyzwyczaić do bycia bezrobotnym. Najgorsze jest to, że robiłem na nocki i nie mogę się za bardzo przestawić na dniówki. Jeszcze była zmiana czasu na letni.
Także przestawiałem się, a tu nagle jeb godzina. Godzina do przodu, nie? Czyli tak bym się w ogóle nie przestawił. No ale nie będę się poddawać. Tydzień czasu sobie daję. Ja wiem, że są hardcore takie, którzy się przestawiają, a w jeden dzień. Dobra. Nie, już tak nie daję rady. Po 8 latach robienia nocek, 7 latach, już tak nie daję rady. Bo to jest trochę tak jak z jetlagiem, nie? Jakby nigdy nie miałem jetlaga, bo nigdy nie latałem samolotem. Ale jetlag jest męczący. Ile razy można mieć jetlag? Raz w tygodniu? Przez 8 lat? No nie. No nie. Był taki czas, że byłem naprawdę wdzięczny, <clears throat> że miałem pracę. Naprawdę byłem wdzięczny. Pomimo, że nie było łatwo, wiele ludzi w tej pracy mnie nie lubiło. Nie wiem dlaczego. Być może byli na takim etapie, jakim ja jestem teraz. Po prostu ja byłem młody i głupi i szczęśliwy. Wielu ludzi to mogło denerwować, jakby ja rozumiem teraz dlaczego. I po prostu czasami jest tak, że człowiek odwleka to zwolnienie się w czasie. Ja już to odwlekałem z 3 lata i to było naprawdę za długo. Do tego stopnia, że jeżeli bym trochę dłużej to odwlekł, to bez pomocy jakiejś psychiatrycznej bym chyba sobie nie dał rady ze zwolnieniem się z pracy. Do tego stopnia to było ciężkie już w tym momencie. I teraz tak było, tak, że byłem wdzięczny, no ileż można być wdzięczny z zrobienia tego samego w tym samym miejscu. Po jakimś czasie włącza się myślenie, ok, jestem w więzieniu, to jest moje więzienie, ja tu jestem, robię cały czas to samo. To jest moje więzienie. Chciałem sobie kupić kostium więzienny, żeby tak uzewnętrznić to bycie w tej ciupie, podczas gdy to wcale nie było takie złe. No, jest wiele ludzi, którzy teraz się będą pewnie cieszyć z tego miejsca pracy. A ja się trzymałem tego tak kurczowo, bo potrzebowałem tych paru groszy. No nie wiem, zobaczymy, co teraz będzie. Nie mam kompletnie planu. Straciłem umiejętność pocenia się. Dopiero teraz ta umiejętność powraca, co jest jakby wprost proporcjonalne do ilości stresu w moim życiu. Jest to mega ciekawe.
Jestem bardzo ciekawy, jaki rodzaj pracy wybiorę sobie jako pierwszy. Teraz po tylu latach robienia tego samego jako kierowca. Już na pewno nie chcę być już kierowcą.